Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym spotkaniu na żywo. Dzisiaj o zapachu i smaku ziół, różnych ziół, będzie naprawdę kilka nowości, ale najpierw trochę narzekania. Mamy dzisiaj zimną Zośkę i to właściwie powinien być taki dzień, w którym zioła naturalnie sadzimy, bo już po zimnej Zośce ma się zrobić ciepło, ale dzisiaj tak przezornie zerknąłem w prognozę pogody na mniej więcej tydzień, się okazuje, że zimno cały czas w nocy. Z tymi ziołami to jednak różnie bywa. Chociaż zima dla ziół była łaskawa, w moich pojemnikach, one tu już stały w zeszłym roku, ja teraz wymieniłem tylko podłoże, za chwilę więcej o podłożach do uprawy ziół powiem. Przezimowało naprawdę mnóstwo różnych ziółek. Bardzo tutaj proszę, podejdźmy bliżej, to trzeba jednak z bliska pokazać. Przede wszystkim muszę się pochwalić tym, tymi pietruszkami. One w tej chwili zaczynają kwitnąć i tak naprawdę to jest dylemat roślin wieloletnich uprawianych, dylemat, który towarzyszy roślinom wieloletnim uprawianym w donicach, w pojemnikach, ponieważ pietruszki pięknie tutaj cały czas były zielone, pięknie wypuszczały nowe liście, zbieraliśmy, korzystaliśmy ile wlezie, no ale w tej chwili kwitną i tak mi trochę szkoda ich wyrzucać, bo pomyślałem sobie, że zbiorę nasiona, bardzo wartościowe odmiany. Tu były dwie odmiany, jedna taka zwykła pietruszka korzeniowa, o, tutaj, a druga naciowa, taka, taka o kędzierzawych liściach i one obydwie są fantastyczne. Zresztą we wszystkich pojemnikach były posadzone i we wszystkich pięknie przezimowały. I to było ziółko, które właściwie można powiedzieć okazało się ziołem całorocznym. Fantastyczna rzecz. Co jeszcze przetrwało w tym pojemniku? Przetrwały w tym pojemniku, tutaj odosypałem troszeczkę podłoża świeżego, te macierzanki, o, one w tej chwili zaczynają pięknie odbijać, obudziły się po zimie, no zimą oczywiście nie plonowały. Tymianek, o, tymianek i macierzanka to bardzo blisko spokrewnione rośliny, a tutaj oregano złociste. Z tym oregano to jest problem pewien, mianowicie taki, że sprzedają oregano i wszyscy spodziewają się, że będzie to oregano takie bardzo pachnące, aromatyczne, takie, takie jak do pizzy się dodaje. Nic bardziej mylnego, to jest Origanum vulgare, czyli gatunek moim zdaniem jednak bardziej dekoracyjny niż pachnący. Jeszcze tutaj zerwę, powącham. No troszeczkę pachnie, ale ono później jak się robi większe, to tak z tym zapachem różnie bywa. Majeranek to jest y, y, też oregano tak naprawdę, y, tylko że jedna z odmian y, oregano. No i tutaj już może przejdźmy sobie z tej strony. O.
To jest cząber. Cząber to jest nowe nasadzenie, on nie przezimował i zwracam uwagę na to, że cząber cząbrowi nierówny. Tak naprawdę w ogrodach ziołowych, w pojemnikach można uprawiać kilka różnych, na rabatach również, kilka różnych gatunków i odmian cząbru, po łacinie Satureja. Proszę zwracać uwagę na cząber górski. Moim zdaniem jest taki, ma bardziej taki zwięzły, kompaktowy wzrost. Fantastycznie pachną liście, bardzo dobra potrawa do wszelkich, przyprawa do wszelkich potraw. No i lepszy niż moim zdaniem cząber ogrodowy. Te dwa, cząber ogrodowy i cząber górski, najlepszy cząber górski proponuję wybrać. Teraz kilka słów na temat uprawy ziół w pojemnikach i jakie miejsce wybrać. No oczywiście musi być miejsce słoneczne. Zioła to dzieci słońca. Im tego słońca więcej, im cieplej, tym więcej aromatów, to wiadomo. I proszę zwrócić uwagę na to, żeby to jednak miejsce było słoneczne, a pojemnik duży. Te pietruszki w małym pojemniku tak pięknie by nie rosły. O nie. <laughs> Właśnie tutaj to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli sześcian, czyli ćwierć dwieście dwadzieścia pięć litrów, o ile dobrze pięć do sześcianu dwieście dwadzieścia pięć, dwieście dwadzieścia pięć litrów takiego podłoża. I jakiego podłoża, jakim podło-, podłożem wypełniamy? Proszę Państwa, najlepszym podłożem to jest bio do ziół i warzyw, czyli podłoże, ja może pokażę, bo ono jest bardzo przyjemne w dotyku. O, drobny taki torf z dodatkiem nawozu naturalnego, bardzo przyjemne podłoże, żyzne, no i na naturalnych składnikach, czyli jak, jak, naj, jak najlepsze. Można oczywiście wykorzystywać również ziemię do warzyw. To jest takie półprofesjonalne podłoże, też bardzo dobre. One moim zdaniem mają coś ze sobą wspólnego, znaczy podłoże do warzyw to jest bardzo podobnie przygotowywane, ale tu jest jeszcze dodatek tego nawozu bio. I proszę Państwa, jeśli ktoś chce samodzielnie się pobawić, to proponuję kompost wymieszany z torfem odkwaszonym. Powiedzmy jedna trzecia kompostu, dwie trzecie torfu. Można zrobić jedna trzecia kompostu, dwie trzecie, jedna trzecia torfu i jedna trzecia czystego żółtego piasku, takiego jak do budowy się używa dokładnie. To wszystko wymieszać, wypełnić pojemniki i będziemy mieli fantastyczne plonowanie ziół. Na słonecznym miejscu podlewamy i właściwie wszystko mamy, co ziołom do szczęścia potrzebne. No to teraz cofniemy się kawałeczek, bo tych donic mam trzy i trochę szkoda, że kupiłem tylko tyle. Aha, tutaj rzut oka na pietruszki, które posadziłem w tym roku. To jest pojemnik Jak widzimy, znowu wysoki. Będzie, te, będzie już miała swoje własne tutaj miejsce i stanowisko. <laughs> Dlaczego swoje własne? Dlatego, że no właśnie mam ten, ten kłopot, że już chciałbym nowe zioła sadzić, a szkoda mi tych pietruszek wyrzucać. To jest straszny dylemat, naprawdę. Przychodziłem tutaj, podchodziłem kilka razy do tych pietruszek i tak, no już chciałoby się wyrzucić, ale no jeszcze, jeszcze może, może, może poczekamy. No i tak czekam, czekam, w związku z tym pomyślałem sobie, że jednak zafunduję im własny pojemnik. Najlepiej mrozoodporny, jeżeli ceramiczny. Akurat te to nie, to nie są cerami, to nie są ceramiczne, te, te, te sześcienne to nie jest ceramika, tylko to jest taki beton zmieszany z żywicą i pomalowany na rdzawy kolor, ale wygląda fantastycznie i bardzo dobrze się sprawdza, naprawdę to muszę powiedzieć, że fantastyczna rzecz. Muszą, musi być głęboko, korzenie muszą głęboko sięgać, będą się dobrze korzeniły, ta pietruszka powinna zimą rosnąć. Oczywiście wszystko zależy od panującej pogody. Mieliśmy tę zimę łagodną, o tutaj, chodź bicia. Dobrze. Mieliśmy zimę w tym roku łagodną, w związku z tym pietruszka pięknie plonowała i to była taka podstawowa roślina. Drugą za chwileczkę zaprezentuję, tą, która pięknie zimowała. Tutaj, proszę Państwa, będzie donica dla ziół jednorocznych, bo te, które przed chwilą mówiłem, to oregano, majeranki, tymianki, macierzanki, pietruszki, to są tak naprawdę rośliny wieloletnie, chociaż pietruszka jest rośliną dwuletnią, jak widać. <laughs> Natomiast tutaj, proszę Państwa, pietruszka to będzie jeszcze, jeszcze, jeszcze korzystamy z niej. Proszę zobaczyć fantastyczne liście. I te malutkie roślinki, o tutaj widać takie posadzone, to są bazylie. Bazylii w ogródku, w pojemniku nigdy dość tak naprawdę. Z bazylią jest tylko jeden problem. Jeżeli posadzimy ją do takiego pojemnika, to trzeba zwracać uwagę po, po pierwsze, w takim maju jak w tym roku na mróz. Zimno w nocy, to ta bazylia się średnio rozwija, w związku z tym tutaj przyznam się szczerze, jeszcze sam korzystam z takich bazylii zakupowanych w centrach ogrodniczych czy, czy w sklepach spożywczych i nie ma się czego wstydzić, czy, czy czym krępować. Zimne noce i ta bazylia kiepsko rośnie. Druga sprawa, to jest bazylia grecka o bardzo drobnych liściach i bardzo dobrym, chyba najlepszym ze wszystkich bazylii aromacie. Ja tych bazylii zawsze mam kilka gatunków, odmian, chyba raczej należałoby użyć tego słowa, że to będzie odmiana, dlatego że mam oprócz tej bazylii właściwej bazylię sałatową. To jest taka bazylia o pokarbowanych liściach i ona ma bardzo duże liście o takim smaku bazyliowo-anyżowym, bardzo dobra. Siam Queen to jest bazylia cynamonowa, jest bazylia cytrynowa. Tych bazylii jest zawsze około czterech pięciu i bazylia ma taki ukryty gen chwastów. To znaczy ona bardzo szybko wyrasta, gdy w nocy są ciepłe. Wystarczy kilka ciepłych nocy i ona już po prostu bardzo szybciutko rośnie i pięknie się powiększa. Natomiast problem z bazylią polega na tym, że ona dość szybko zaczyna kwitnąć. I to jest taka okoliczność, która jest dla użytkownika, takiego jak ja czy Państwo, bardzo mało sprzyjająca, dlatego że gdy zaczyna kwitnąć, chociaż kwiaty i pąki kwiatowe mają ten aromat jeszcze, to tak naprawdę przestają już tworzyć liście, a nam o te liście chodzi. Dlatego namawiam, żeby bazylii sadzić dużo, to po pierwsze sadzić ją partiami, to znaczy jeżeli sadzimy teraz około piętnastego maja, to już wysiewać nasionka bazylii na sadzenie czerwcowe i w czerwcu wysiać jeszcze na lipcowe, żeby ona cały czas była świeża. To jest pierwsza metoda. Druga, po prostu ścinać. Jeżeli ją zetniemy, to ona będzie musiała najpierw odbudować liście i tego się, tych sposobów dwóch warto się trzymać. Także dużo bazylii, dużo różnych bazylii proszę sadzić i tak jak wspomniałem, słoneczne miejsce, ciepło. Gdyby w nocy był przymrozek, nakryć czymś. To za chwileczkę jeszcze będę o tym mówił. Teraz sprawa mięt. Więc w tym pierwszym pojemniku, który prezentowałem, rosła sobie ta mięta. To jest z poprzedniego weekendu praca, którą wykonałem. O, proszę zobaczyć, bo powiedziałem dość tej mięcie. Ona <laughs> nie będzie już więcej z innymi ziołami rosła, dlatego że mięta jest potwornie ekspansywna. To jest po prostu coś niesamowitego. To jest zwykła mięta pieprzowa. Ona ma po prostu fantastyczny aromat, bardzo dobra na herbaty, żywotna, zdrowa, no, same superlatywy. Problem tylko polega na tym, że ona w tym pojemniku bardzo się rozpycha. Ona innym ziółkom nie daje rady. I ja bym radził, jeżeli już uprawiać miętę na tarasie, balkonie, w pojemniku, to w indywidualnym, nie łączyć z niczym, tylko mięty między sobą można łączyć. Natomiast najlepiej jedną, jeden gatunek w jednym pojemniku i to można na zimę wstawiać do jakiejś szklarni, najlepiej do szklarni takiej, żeby tam sobie przebiedowała i będzie wiosną pięknie odbijała, szybciutko rosła i nawet gdy będą takie malutkie już odrosty, to wtedy można zrywać, korzystać. Kilka nowych mięt, proszę Państwa. Przede wszystkim e, taka. Nie wiem, jak się nazywa, ale ma fantastyczny zapach i on bardziej przypomina takie miętowe perfumy. Bo muszę powiedzieć, że ja na swój prywatny użytek to dzielę mięty na cztery takie kategorie, użytkowe kategorie. Pierwsza to była mięta pieprzowa, to jest taka mięta typowa na herbatę, brzuszek boli, kropelki zrobić, zaleć spirytusem i kropla jak brzuch boli. Dla, dla dzieci bardzo dobre, dzieci bardzo lubią te mięty. Druga to jest właśnie są mięty kolońskie. To są bardziej mięty takie, dorzucić kilka gałązek do kąpieli relaksującej, ten mentol fantastycznie działa. Trzecim typem mięty jest ta, to jest mięta variegata, o takim bardzo delikatnym, to jest również mięta omszona, O bardzo delikatnym zapachu, takim aromacie leciutki, taki zefirek, o. Bardzo, bardzo przyjemny, bardzo ładny, bo jakbyśmy połączyli w jednym pojemniku te trzy mięty, proszę zobaczyć, o, no to mielibyśmy fantastyczną kompozycję kolorystyczną i właściwie nic nie trzeba byłoby dosadzać. To są mięty tak, tak naprawdę deserowe. Najpyszniejszy deser to są truskawki posypane siekaną miętą i posypane cukrem pudrem. Naprawdę fantastyczne. Mam nadzieję, że sezon truskawkowy się w tym roku uda, mimo tych wiosennych przymrozków, które mieliśmy. Kilka nowości, bo te to wszystkie są znane. Aha, i jeszcze czwarty gatunek, zapomniałbym. Ja tej mięty nie uprawiam w pojemnikach, bo to nie ma najmniejszego sensu, ona bardziej śmierdzi niż pachnie. To są mięty takie wszystkie o kędzierzawych liściach, takich, takich po, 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 pokręconych, takich dziwnych. One tak, proszę powąchać, to dziwnie pachną i to, to są mięty, które dawniej sadziło się w gospodarstwie, żeby gryzonie odstraszać. To jest taka ciekawostka. A ja, ja tych mięt nie uprawiam, one są bardziej dekoracyjne i użytkowe. Teraz, proszę Państwa, kilka nowości, które udało mi się kupić. Mięta anyżowa. Jako za, z wielki zwolennik anyżu zakupiłem. Przyznam szczerze, jestem odrobinę zawiedziony. Wcale anyżem na razie nie pachnie, ale to może być spowodowane tym, że niedawno przyjechała, bo to w sprzedaży wysyłkowej kupione. Mięta słodka cytrynowa. No, zobaczymy, jak się sprawi. To typ mięty deserowej. Zresztą ta też. No i tutaj coś, co miałem kilka lat temu. Kupiłem gdzieś na jakimś targu, już nie pamiętam skąd przywiozłem. To jest mięta, która bardziej się płoży niż, yy, niż rośnie w górę. Bardzo malutkie listki. O, i powąchamy. Taki delikatny napar. To jest mięta, która naparu nie daje takiego koloru herbacianego, takiego żółtawego, tylko tak naprawdę jest prawie bezbarwna. Ale zapach i smak tej mięty jest fantastyczny. Nazywa się mięta polej. Gdyby ktoś z Państwa gdzieś zobaczył taką miętę, to naprawdę serdecznie polecam. Drobniutkie listki, piękny aromat, fantastyczna rzecz. <laughs> No i o, o ile mięta polej ma takie drobne liście, to co powiedzieć o tej? To bardziej jak kramnik, karbnik wygląda ościsty. O, i też świdruje w nosie, bardzo przyjemny zapaszek, taka mięta okrywowa bardziej i to jest mięta korsykańska. Nowość, pierwszy raz widzę i to są mięty, które postanowiłem w tym roku posadzić. Aha, i obiecałem, że zaprezentuję roślinę, która oprócz pietruszek pięknie zimowała w tych pojemnikach moich. W trzecim pojemniku, proszę zobaczyć. To chyba wszyscy rozpoznają bez problemu. Proszę zobaczyć. O, zbiera się już do kwitnienia. Tu ma pąki kwiatowe. To jest oczywiście szałwia lekarska. Ona też przez całą zimę tak Może nie rosła, ale, bo pietruszka to autentycznie rosła, ale czekała i korzystaliśmy z tych liści. Fantastyczna rzecz. Co do <laughs> szałwi lekarskich, no to te odmiany to wszyscy znają, prawda? Te, jest, jest jeszcze purpurowa. Natomiast w tej chwili pojawiają się odmiany szałwi lekarskiej o bardzo dużych liściach. Proszę zobaczyć, to jest zwykła szałwia lekarska, a to jest liść tej nowej odmiany. To się nazywa ucho słonia, prawda? Fantastyczna rzecz. No i zapach jak typowej szałwi lekarskiej. Kilka słów na temat melisy. Melisa w pojemniku może przezimować. To jest typowe zioło wieloletnie, aczkolwiek jest bardzo chimeryczna. Są zimy, w których po prostu melisa ginie i nikt tak do końca nie wie, dlaczego tak się dzieje. Po prostu trzeba się przygotować, że pewnej zimy po prostu nic nie zbierzemy, nic nie będziemy mieli. Zresztą ona na zimę chowa się pod ziemią. To jest melisa lekarska. I proszę Państwa, melisa ma dwojakie zastosowanie w, w, w ogrodzie takim w pojemniku przydomowym. Po pierwsze, sama z siebie nie odstrasza żadnych szkodników, ale jeżeli zerwiemy taką łodyżkę o melisy lekarskiej i natrzemy odkrytą skórę, to nie dość, że pięknie pachniemy, to jeszcze przez godzinę mniej więcej komary nie gryzą. Takie ma zastosowanie, to kiedyś odkryłem i to rzeczywiście jest ciekawe zastosowanie. Druga sprawa, no w moim przekonaniu smak melisy w naparach, bo oczywiście to jest jej podstawowe zastosowanie, parzenie herbatek melisowych, przegrywa z tą roślinką, na którą poluję co roku, no jest straszny problem z kupieniem jej, tak chimerycznie bywa w centrach ogrodniczych. To jest werbena cytrynowa, po łacinie lipia. Lipia, proszę Państwa, jest rośliną niestety bardziej wrażliwą na mróz, nie przeżywa zimy, ale w tym roku posadzę do, tę do osobnego pojemnika i będę trzymał w szklarni, żeby mi nie zmarzła, żeby co roku odbijała, bo gdy będzie miała wystarczająco ciepło, czyli tę zimę taką śródziemnomorską, plus pięć, plus osiem stopni, chłodnawo i od czasu do czasu i, i sporo deszczu, to powinna, powinna tak sobie przebiedować i w następnym roku odrosnąć. Jaka, na czym polega wyższość werbeny cytrynowej nad melisą? Ano na tym, że ta roślina po naparzeniu nie traci charakterystycznego cytrusowego zapachu. O ile melisa jest taką, tak, takim, ja to nazywam, że troszeczkę zielskiem zalatuje, traci niestety w, w gorącej wodzie ten, ten napar, nadaje się świetnie do chłodnych napojów, bo wte, wtedy ten aromat cytrynowy zostaje. O, il, o tyle werbena w gorącym naparze zostawia, zostaje ten charakterystyczny, przyjemny zapach i to jest fantastyczne. Dwie nowości, to będzie raczej chyba na rabatę, tak, ale tylko postanowiłem się pochwalić. To jest aksamitka meksykańska i Wrotycz balsamiczny. No zobaczymy, co z tego wyrośnie. Na razie zapachem nie powalają, <laughs> ale zobaczymy. No dobrze, proszę Państwa, i jeszcze jedna sprawa. Tutaj mamy taką lipię, o, taką werbenę cytrynową już posadzoną. Gdyby zdarzyło się, że już jest posadzona i ukorzeniła się, a przychodzi mróz na noc, proszę nakryć słoikiem. Tę noc spędziła pod słoiczkiem, nic się nie stało, a było prawie zero. Więc y, trzeba uważać. O, to jest najlepsza metoda. Okrywanie. No i ostatnia sprawa. Pytanie brzmi, czy jeżeli już uprawiamy zioła, to są one skazane na uprawę tylko i wyłącznie we własnym towarzystwie, czy też można zioła łączyć na przykład z taką uroczą petunią? No oczywiście można. <laughs> Nic nie, nie stoi na przeszkodzie, pod warunkiem, że jednak wypełnimy to ziemią bio do ziół i warzyw, którą prezentowałem na samym początku. A tej petunii powinno wystarczyć tego nawozu, bo ona na naturalnym nawozie też rośnie. Można ewentualnie w trakcie zasilić jakimś biohumusem rozcieńczonym i to na tym też będzie świetnie rosła i kolejne pąki wiązała. No problem tylko polega na tym, żeby dobrać jej odpowiednie towarzystwo do sąsiedztwa, bo tak naprawdę petunia zacznie się nam mocno rozrastać i chodzi o to, żeby tej sąsiadki nam nie zagłuszyła. I mnie się wydaje, że chociaż to wygląda tak dro-, jako drobnica w tej chwili, to jednak tę roślinę można polecić do towarzystwa, bo ona bardzo szybko ucieka w górę i ona będzie sobie świetnie dawała radę. Natomiast bałbym się posadzić tę kocankę, bo ona mniej rośnie w górę i jednak będzie szybciej zdominowana przez tę petunię. Także zwracamy uwagę, jeżeli sadzimy na przykład petunię, no to bardziej w górę, niech taka, tak, bardziej w górę rosnące ziółko posadźmy Jeżeli, dla towarzystwa. Jeżeli pelargonię właśnie, która będzie rosła do góry taką, no to wtedy coś bardziej płożącego, na przykład, no tutaj akurat w tym wypadku miętę można by było śmiało polecieć, bo mięta sobie wszędzie da radę. Tyle dzisiejszego opowiadania o ziółkach. Mam nadzieję, że się podobało. Ja planów mam ziołowych bardzo dużo, tu jeszcze kilka pojemników musi, musi powstać. Tymczasem biorę się do roboty. Zapraszam na jutro na jedenastą na powtórkę naszego dzisiejszego spotkania na żywo. No i oczywiście na przyszły piątek na kolejne spotkanie. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.